Hejka, jestem Mrożonka, a ze mną jest...
Malinka!
I dzisiaj gramy w jakiś... Zostań snake'iem.
Węże.
Zostań snake'iem. W sensie wężem. W ogóle ja tu już widziałam, że masz takie koło fortuny.
<laughs>
Nie wiem, czy to jest tu też. No, możesz zakręcić.
Wiem. I u góry też jest właśnie, o, to jest to. To obracamy.
Zakręciłam. No, byłam blisko tego snake'a, ale dostałam 35% czaszek.
A ja dostałam plus 2 obroty.
Dwa obroty?
No.
A, no. To spinuj.
Nie no, znowu!
Co rozlało? A, dwa obroty.
Mam cały czas te obroty. O, czaszka.
<laughs>
Fajnie. To stać się już na jajko.
Jakie pyszne jajko.
No tutaj możesz sobie kupić snake'a za 20 czaszek.
A ja mam 120, to ja mogę kupić... Nie. No to mogę kupić, ale czekaj, czy to jest obowiązkowe, żeby zostać wężem? Bo mogę jeszcze tutaj przez to przejść, ale... Chodź.
Chyba tak, ale ja kupiłam jakieś jajko. Dostałam jakiegoś węża.
A, bo ja jestem teraz... Ej, bo ja jestem teraz zielonym wężem, chodź tu do mnie.
Moment.
Dobra, to ja zjem tego szczura na przykład, o. <gasps> Ja chyba wiem, o co tu chodzi. A ja mogę cię zjeść?
Co to jest? Chyba.
Ale tu masz fajnego węża. <laughs>
Wiem. Co to? O.
Nie, wiewióra, nie mogę jej zjeść.
Iść.
<laughs> A bo to jest takie jak ten, jak w tym takim, wiesz, tymi takimi wężami, że tak się zjada.
A no.
Wiesz, o co chodzi, co nie?
No wiem.
No jest taka gra, była taka gra.
Grałem. Że jesteś wężem i się coś je i się powiększa.
Tak, że w sensie, że jadło się takie kulki, takie...
Takie kulki, no. To było fajne.
No, no. Poproszę o wklejenie tej gry.
Była moja kiedyś ulubiona gra.
Poproszę o wklejenie tej gry, żeby było wiadomo, o co chodzi, bo my tak mówimy jak nie wiem. Nie! Wąż! Taki gigant! Jak się szybko jedzie! Nie, on mnie zjada!
Nie wiem.
On mnie pół zjadł!
O Jezu!
On mnie pół zjadł! Zjedz go!
Nie, prawie go nie mogę.
Nie, uciekaj od niego!
Nie!
Uciekaj!
No Sigma.
To jest jakiś... Nie, to nie było... To było Paper.io? Czy coś takiego?
Nie jedz mnie. Nie jedz mnie. No chyba tak, to jakoś tak było.
Wiem go!
Ale nie jedz mnie!
Ale... Aha, to jesteś ty.
To jest tym ja dał, nie!
Sorry. <laughs>
<laughs> No zeżarła się.
Jaki ładny świecący.
Co świecący? Jaka wielka kura, pa!
O Jezus Maria!
Patrz, jaka wielka kura! <laughs> 500 na nią trzeba. Jaka wielka kura. A tam jest w ogóle jakaś twarz.
Nie, bo on jest taka wielka.
Ej, co to jest Michael Jackson? Co?
Co?
No. Tam była jakaś twarz Michaela Jacksona. Ej, no serio, bez jaj.
Ej, ale ta gra wydaje się być nawet fajna.
No, bo jest fajna.
Jadłam bardzo małą żabę.
Bardzo mała żaba i sobie kebaba przez telefon gada. Żaba na kanapie, muchy sobie łapie, po popie się drapie.
Teraz będę miała pies i zjem tą kurakę. Chyba że ją zjem.
Co? Jakim... Czekaj, bo tu się na mnie ktoś czai. Jezus, nie, nie, nie chcę kupić VIP-a. Siema, Malin. Może ja cię mogę zjeść?
Siema.
Ej, uwaga, bo tu się czai na nas ten typ taki.
O jest.
Ej, tu jest tunel! Czekaj, ja chcę pioruna.
Co to jest to piorun daje?
No szybkość. Uciekaj, bo cię zeżrę.
O.
Dobra, ja idę przez tunel, bo mnie zeżre ten typ.
Jest tunel. Tutaj jest tunel.
Ty, tu jest jakiś ten, ja go chyba zjem. <gasps> Dobra, gonimy go, gonimy. Szybko. Jedziemy, jedziemy. O Jezus, nie, tu jest gigant, gigant, uciekać, uciekać. Wracaj, Malina, wracaj, nie pokazuj się mu. Wracaj, Malina! Malina!
Nie! Speedę włączam!
<laughs> To tu włączaj. Nie, tu kolejny mnie goni. Kolejny. Nie, no chyba cię coś boli.
Nie polecam!
Nie, trzeba uciekać.
Nie! Przestań mnie gonić! O, już przestał chyba. A jednak nie.
Chyba mnie też coś przestało gonić już.
Dobra, speed. No, trochę.
O, Malin, zjedzmy go, zjedzmy go.
On ma tyle, dobra. Próbuję.
Ej, czemu ci sama głowa została?
On nie zjadł.
Nie!
Nie! Jak to? A, on ma obronę, no to fajnie.
Ja teraz obrońcę wzięłam na szczęście.
Jak?
O nie wiem. A patrz, widzisz tego Michaela Jacksona?
To. O, no.
Tu jest. <laughs> No to jest bardzo niebezpiecznie, bo typ już ma 15 tysięcy, ten najlepszy. Ta mapa moim zdaniem jest trochę za mała.
No, mogłaby być większa, albo byłyby takie rundy i co rundę by się zmieniała.
No, ej, no, real. Nie, tu czemu ja cały czas masz?
Mrożonka!
Co? Aha, zeżarcie.
Zjadłaś mnie!
Nie, nie, ten król po mnie lezie.
Jestem mały Bobo Minecraft.
O, ej, zjadłem kogoś.
Nie, to ja jestem ten Bobo Minecraft.
Oby typ się nie skapnął, że ja za nim idę. Ja. Skapnął się.
Nie go.
Ja, król mnie zjadł, nie. Dobra.
A ty tarczę masz, jak ona jest za 60 robuxów.
Dobra, teraz ja sobie kupię, skoro mnie i tak zabili, no to ja kupię sobie jajko. I mam pomarańczowego węża. Spoko.
Wow.
Ale ja chcę tego Władki, bo mi się bardzo podoba. Ja kupię w sumie za wszystko, co mam.
Wow, tarczę mam.
Znowu tego. Ile jeszcze mam tego? Dobra, jeszcze mogę kupić kilka. A ty kupujesz jakieś jajko?
Nie,
Oh my God. Poco.
no.
Dobra, no i to chyba tyle, nie jeszcze.
Ten włoski to akurat bardzo sigma.
No. A jeszcze jednego kupię. I znowu ten pluszowy.
Niebezpiecznie. Niebezpiecznie jest.
Co niebezpieczne jest.
Bo mnie ten, co ma najwięcej goni.
Czekaj, skiny.
No sigma. Nie. Kuzynka do mnie dołączyła. Oh no.
Co to ci dołączyło?
Kuzynka. Oh no.
No. Czy można to jakoś, nie wiem, stakować te skiny? Jakoś tak...
Właśnie nie wiem.
2 razy, 5 razy czaszki. <gasps> To po to są te skiny! One dają lepsze, one czaszki lepsze dają, czy coś tam.
Po co? Aha.
Albo jedzenie? Nie, chyba czaszki.
Ale też wygląd ładny.
No wygląd też. Muszę coś znaleźć. O, za jeden muszę. Gołąb teraz. Teraz gołębia trzeba zjeść.
Gołąb!
Jesteś gołąb.
Oh no. Tsunami!
Tsunami! Tsunami!
Nie! Zjadł mnie! Jakiś mąż tam farmer.
Nie, teraz mnie goni jakiś farmer, to znaczy co? Nie wiem, jakiś wąż mnie goni, a ja mu powiedziałam, że jest farmerem.
Taktyczne jajko, za ten. O nie, no to muszę go kupić. To kupię 3. Aha.
Mam 5, to czekaj, to wtedy powinnam mieć 9, jeśli...
Zaraz.
Nie, to chyba nie działa. Nie! Wywalaj!
Nie, mam tego samego!
Chicken! Chicken z 2 koła! Ja! Król mnie uratował, nie mogę. Zjadł typa, który mnie śledził dosłownie.
Kurde, odwal się.
Oj, nie no, znowu w tego VIPa wlazłam. To są jakieś giganty.
Nie, dostałem jakiegoś pedala. Szybko, szybko, szybko. Ona mnie będzie goniła.
Co to za jakieś akustyczne dźwięki?
Bo jestem akustyczna.
Akustyczna jesteś, czy akustyczna?
Akustyczna.
No i Sigma. No ja już jestem w miarę duża.
A jestem Bobo.
No, a ten typ ma dwa koła.
Ej, ale...
To znaczy 2000. Nie, nie, 20, ja.
Ej, ale...
Ten król ma 2000 już.
O no. Ej, ale to jest fajne, że można się teraz tradować.
Można?
No. Pod sklepem.
Faktycznie. A co jest w sklepie?
Nie wiem, same rzeczy za Robuxy jakieś.
A, no w sumie.
Bez sensu.
Ja nie wiem, ile ja mam Robuxów w sumie.
Ja mam 4.
Nie, a tak, dobra. Myślałam, że coś tam źle miałam ułożone.
Delete, usuń. Tylko fajna żaba.
O, tarcza, tarcza.
Muszę ją mieć.
Tarcza.
Bo ona jest sobie żaba.
Więcej tarczy chcę. Aha, nie, no teraz król mnie będzie śledził, nie. Szybko, prędkość, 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 prędkość. On mnie teraz zeżre, co nie?
Co to jest za muszynianka?
Jaka muszynianka?
Bo goniła mnie jakaś muszynianka, a ja ją zjadłam.
No bo ja takiego za 1000 chcę zeżreć.
Jem kurczaka.
O nie, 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 ja się tu nie pcham jednak. Ja nie rozumiem, jak czaszki działają, jak zdobyć czaszki.
No musisz zjeść.
No ale co ja mam zjeść kogoś?
No.
Ha. To daj się zjeść.
No nie, zjadłam tego wilka.
Daj się zjeść.
Gdzie ty? No to chodź tu.
No, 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 no.
To chodź tu. Chodź tu do mnie!
Nie, bo on mnie zeżre. A dobra, daj. Daj się zjeść. Ale Sigma. <clears throat> Sigma.
Ja śnikma, bo dałam ci się zjeść.
Zepsułam się, zablokowałam się, no.
Nie! O! Ale ja nie będę wchodzić do jakiejś grupy, żeby mieć takiego ładnego. Dajcie mi spokój, tak.
<clears throat> A czyli te jajka są za Robuxy, ale to są <clears throat> za 500 jest i za 10 tysięcy.
Nie, mam jednego i to samo, a jak ten Władki też jest piękny.
No ale fajne płatki. Co to? Play for...
Trzeba grać.
Play. Nagroda za czas gry. Graj, gra, aby zdobyć legendarny mushroom skin. Nie chcę jakiegoś grzyba mieć, ale ładny jest.
Nie wiem. Like and favorite the game and join.
Czasy jak graliśmy w Backroomsy mi się przypomniało.
Czekaj, bo tutaj jak dołączymy do grupy, dodamy grę do ulubionych i polajkujemy, to dostaniemy tego skina.
Robimy to?
No ja zrobię.
5 minutes later.
Chodź.
O! Here. O, jej!
Dołącz do grupy. Dołączono do grupy.
To ja nie mam tego wcale. You already coś tam reward. Claim coś tam, coś tam.
A wyłączyłaś grę i włączyłaś na nowo?
W sensie nie, no ja klikam po prostu w to, czekaj, zresetuję.
No to musisz wyjść i wejść.
A wcale tego nie mam.
Bo wtedy gra się...
Ej, taki problem, bo ja wcale tego nie mam, a to niby powinnam mieć.
Czekaj, ja dołączę i zobaczymy. A jak nie, to wychodzę z tej grupy, bo to scam.
No to do.
A nie tylko grupy zajmuje.
Rel.
Bo nawet kiedyś wydałam 100 robuxów, żeby stworzyć grupę, na której są tylko jakieś 9 osób.
No i Sigma.
<laughs> Ale warto. Be a shake, dobra.
Ej, bo ja klikam jakiś autofarming i nie wiem, co to robi.
Jaki snake? Właśnie też, ale ja przeczytałam zamiast snake, shake.
Aha. I co, masz tego skina? Bo ja nie za bardzo.
Czekaj, czekaj. Teraz muszę wejść tutaj. A, nie no, fajnie. Muszę jeszcze raz dołączyć, bo mi się gra zbugowała. Ale chyba będę miała, bo musisz podejść do tej skrzyni tam.
No ale ja to odebrałam, no czego nie rozumiesz? Piszę, że ja to mam odebrane, a tego w ogóle nie mam. Ej, co? Ej, ty, ja mam jakiś autofarming.
Błagam, nie wyłączaj mi się to głupia gro. Rozszerzenie. I you are free skin. No i mam ten skin. Czekaj, pokażę ci, spotkajmy się. Ale nie jest aż taki ładny.
Ale może dawać dużo czaszek.
Czekaj, szukam.
Ej, czy ten autofarming daje mi coś, że nie wiem, że mnie nie zjedzą, czy...
Nie, chyba że ci jakoś auto farmuje, czy coś takiego.
Nie, chyba nie, wyłączam to, bo to nie ma sensu. No jak already have, jak ja I already don't have.
Nie wiem, nie kumam trochę tej gry.
Trudno. Ej, zmienimy serwer, bo typ jest za dobry w sumie.
Patrz!
No i co? Dostajesz czaszki? Ej, zmienimy serwer, żeby był jakiś gorszy typ. Oj, internet mi trochę rozłączyło. Problemy techniczne. Halo?
O, halo, było jakieś głupie łączenie.
Problemy techniczne. Ej, daj mi go zjeść, daj mi go zjeść.
O, no właśnie, no. No to wiesz, sobie tego tako.
Wow, mam czaszki. Ja miałam mieć razy 5 te czaszki z tym skinem. Trade, want to trade. No to spoko. Ja też trade. Ej, bo król powiedział, że chce trade ze mną.
<laughs> Właśnie ze mną też, ja powiedziałam, no.
A ja powiedziałam yes, ale mi nie połączyło trade'a, więc jakby fajnie.
Dobra, co mi zaoferujesz, królu?
Ej, może mu się znudzi ta gra i zaraz wyjdzie.
Ja to lubię. No, mam nadzieję.
<clears throat> No raz. A jak nie, to zaraz może zmienimy serwer, żeby było... No bo ta mapa jest trochę za mała, żeby tutaj taki potężny gracz grał jeden, no i on se farmi po prostu na nas.
No. Wtedy, że przyjdzie jakiś mały wąż i od razu ma przewagę. Chyba że ucieknie mu.
No. Daj, daj, daj. Ja chcę go zeżreć, ja chcę go zeżreć. Am niam niam. Am niam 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 niam. Niam niam niam, daj mi, daj mi. Dobra, nie chcę mi się go ścigać. Tako. Zabić ci tako?
No, zabij się tako. Ile on ma? Nie!
Nie, zeżarł mi jakiś tytyryty.
Ty, nie.
Malina, weź go zabierz ode mnie!
Chodź tu.
<laughs> Dobra, jesteś Sigma.
No ten skin nie poleci, chodź tu.
Ale ty jesteś Sigma. Ale ty jesteś Sigma.
<laughs>
Ogon mi już odrasta.
No, odwal się go.
Ale Malinka Sigma poświęciła się.
<laughs>
Ej, ja chcę zobaczyć, jak mi ogon odrasta. To jest mega fajne.
Bo ja zawsze stigmuję.
Oj, ktoś tu idzie po mnie. Nie, jednak nie. Nie, a jednak lepiej pójść tamtą stroną, bo tu jeszcze kolejny idzie i ja. Dobra, ciekawe jak mi... A może jak ja będę jeść, to może mi odrośnie. <clears throat>
Ale to nie masz szans, bo ten najlepszy ten tego serwera to on ma 29 tysięcy.
No, ale to nikt nie ma z nim szans.
Żeby z nim wygrać, to trzeba wydawać jakieś kilka tysięcy robuxów.
No. Albo no, mieć tego na przykład VIP-a. To i tak ten mało dają te VIP-owskie zwierzęta. Tyle co normalne.
No.
Czekaj, ogon mi już odrósł? Odrósł.
Ale chyba plus jest taki, że czym jesteś większy, tym jesteś powolniejszy.
No. No ale jakby...
Bo on jest takim ślimakiem.
No jakby i tak łatwo złapać jest tu osoby. O, jakieś maluszki. Cześć, maluszku. Siema, Malin.
Miam, siema. No chodź tutaj.
Jakieś trzy koła tu leci. On mnie prawie zeżarł.
Do you know Sigma? Aha. No co za kebab.
No tylko w tamtych na przykład wężach, co nieco na początku mówiłyśmy, co nie?
No.
Tam masz równe szanse z większymi, no bo tu nie chodzi o wielkość, tylko... Idzie on w ogóle w barwu. No nieważne.
Nie wiem.
To nie chodzi o wielkość, tylko nawet najmniejszy możecie zabić, jakby podkładając ten. A to nie ma trochę sensu, bo większy cię po prostu zje, no i tyle.
No.
No i no znowu ten największy po mnie idzie, no.
Mam go dość. No nie.
Ej, no bo on mnie śledzi.
Znowu ty kiełbasianku. No no. Nie goni się tak. Niegrzeczny Stasiu.
Jezu, bo ja nie wiem, czy on idzie. Gdzie on idzie?
On mnie teraz goni.
No wiem, że ciebie trochę goni, ale...
Idzie czy nie idzie? Dobra.
OP są te tunele takie dolne.
Idzie. No. Fajnie. Ucieknęłam temu Stefanowi.
O, siema, jakiś Joseph. Pomóż mi wygrać, Joseph. Wiem, że ty nie masz na imię Joseph, ale to mnie to nie obchodzi w sumie.
Odbierz go, Malinka. Dasz mi kurę, daj kurę.
Jest kura czy nie ma? O, tu jest kura.
Jezus, idzie wielki, wielki idzie.
Dobra. O nie!
On moją kurę zjadł. O, weź tę tarczę.
O, ten.
O, też mam tarczę. O, patrz, to jest ten Michael Jackson.
Nie. No wiem właśnie już. Bez sensu, kolejna tarcza. I uciekamy.
Możemy też spróbować tak jak ten w tej grze, tej z tymi kółkami, że będziemy próbowali pokonać, że dajemy się zjeść.
O, no dobra. Ale ty masz na razie więcej, no to teraz.
Nara. Tylko spróbuj, żeby cię nie zjadł.
Dobra. No co chcesz, Monster Galin, bla, bla, bla. Masz tego cyberpunka jakiegoś.
Ej, on awkuje chyba.
No bo ja mam z nim trade'a, to dobrze. No co mi dajesz?
On chyba nic nie ma nawet.
On ma tylko tego zielonego.
Jezus, trade, szybko z nim trade.
Nie, Gienek!
Chodź tu do mnie, daj się zjeść. Co? Jestem najlepsza, co jest? Znudziło mu się.
Chodź, Gieneczku.
Oh my gosh, wygrałam. W sensie tak jakby wygrałam.
Wygrałeś życie.
No wygrałam życie.
A ja walczę z tym jednym.
Dobra, Malina, gdzie ty jesteś? Chodź tu, Malina.
Czekaj, bo walczę. O życie.
<clears throat> Malina, chodź tu. Bo to jest bardzo idealny moment, aby zakończyć nasz odcinek.
Dobra. O, to czekaj, stój.
Ja jestem pierwsza, ty jesteś druga.
Albo to...
Chodź tu.
Turu.
<laughs> No, myślę, co robisz? Nie właź we mnie. <laughs> Dobra, myślę, że skoro już wygrałyśmy jakby gierę, to myślę, że to jest najlepszy moment, aby zakończyć ten odcinek, więc pa!
Pa!